W świecie show biznesu, gdzie nieustannie się dzieje, czasem cicha samotność może być wyzwaniem, które trudno znosić. Rafał Brzozowski, znany polski artysta, który jeszcze niedawno występował na antenie Telewizji Polskiej, postanowił odejść w poszukiwaniu nowych możliwości. Choć zniknął z ekranów telewizyjnych, nie zniknął z życia zawodowego. Otworzył własny pensjonat oraz zajął się różnorodnymi projektami. Lecz nawet w chwili spokoju można natrafić na nieprzyjemności, które burzą harmonijny obraz. Niedawno Brzozowski podzielił się z fanami na Instagramie niepokojącą informacją, staje się ofiarą stalkingu. Czym objawia się to nękanie? Otóż mężczyzna odkrył, że pewna kobieta podaje się za jego żonę, co prowadzi do serii niepokojących sytuacji. Od pewnego czasu mam do czynienia z kobietą, która uważa się za moją żonę i tak przedstawia się w kontaktach z osobami, do których pisze, wyjawił Rafał. Dodatkowo wspomniał o groźbach, które ta osoba kieruje do jego znajomych, a nawet dzwoni na ich miejsca pracy, wprowadzając ich w błąd i siejąc zamęt. To nie wszystko. Stalkerka prowadzi również działania w internecie, kontaktując się z osobami prowadzącymi fałszywe konta Rafała. Gdy ten reaguje na tę sytuację, kobieta odpowiada agresją, co jeszcze bardziej podważa jego dobre imię. Wypowiedzi te, które przedstawiają mnie w negatywnym świetle i sugerują nieuczciwość, naruszają moje dobre imię oraz dobra osobiste, zaznaczył Brzozowski, oskarżając tym samym stalkerkę o poważne i nieetyczne działanie. W jego oświadczeniu znalazły się także niepokojące doniesienia o tym, że kobieta pojawiła się na terenie Brzozowego Dworu w Zamościu, gdzie została zarejestrowana przez kamery monitoringu. Tego rodzaju incydenty zdecydowanie przypominają stalking i są źródłem poważnego niepokoju dla artysty. Z przykrością muszę również poinformować, że od jakiegoś czasu mam do czynienia z przypadkiem uporczywego nękania, dodał, podkreślając, że zamierza zgłosić sprawę odpowiednim służbom oraz swojemu prawnikowi. Dodatkowo Rafał Brzozowski postanowił ostrzec swoich fanów przed fałszywymi profilami na mediach społecznościowych, które mogą czyhać na ich naiwność, usiłując wyłudzić pieniądze. Uczulił ich na to, że korzysta jedynie z oficjalnych, zweryfikowanych kont. Nigdy nie proszę fanów o wpłaty czy wsparcie finansowe, zapewnił, dodając, że nie korzysta z popularnej aplikacji Telegram, w której działają osoby podszywające się pod niego. Nie ma wątpliwości, że sytuacja Rafała Brzozowskiego jest poważna i stresująca. W świecie, gdzie prywatność staje się łatwym celem, warto zwracać uwagę na to, jak można chronić siebie i swoje otoczenie przed nieprzyjemnościami. Dla artysty kluczowe pozostaje radzenie sobie z takimi sytuacjami, a dla jego fanów przede wszystkim ostrożność i rozwaga.